Trzeba po, pozacinać ładnie wiklinę. Wybrać ładniejszą.
A tą formę to...
No, drewniana robiona.
Mhm.
Wymie, wymiarowa taka mniej więcej, bo takie gdzieś kiedyś szły koszyki.
No ale to jak pan większą czy mniejszą zrobi, to nie ma znaczenia, tak? Taką formę.
No tak, w zasadzie. O, coś tu wyleciało.
I co, trzeba zrobić krzyżak na początku? Żeby taką podłużny zrobić?
Tak, tak, no. Krzyżak taki <clears throat> się robi.
Mhm.
Się nabija sześć, no różnie tam, jak drobniejsza wiklina można siedem zrobić tych poprzeczek i porozsuwać mniej więcej jednakowo.
Mhm. Mhm.
I o, oplatać, tylko trzeba wiedzieć jak.
No właśnie, to jak to się oplata?
A też teraz ja pokażę pani, jak się zaplata koszyka, <laughs> bo oplatać to dno to robiłem wcześniej, a pani nie było.
Pan pokaże. Aha.
No, no to niech pani żałuje.
No nie było, tak. <laughs>
Nie tak się robi. Prosta robota. To pierwszy zaczyna.
Proste, ale nie każdy to robi, jak widzi pan.
To pierwszy zaczyna, to mówi, że mu rąk brakuje.
Mm.
Widzi pani, tu jest najgorzej na tych końcach, bo wyłażą.
Mhm.
Dobrze wbić.
Co który pan tak zaplata?
Proszę.
Co który pan tak... E, no właśnie...
No to niech pani patrzy.
Chciałam, żeby mi pan od razu powiedział, nie żebym ja się tak musiała wpatrywać.
Dobrze, dobrze, już pani powiem. O, widzi pani. Pod dwa na dwa.
Mhm.
Pod, widzi pani, pod dwa na dwa.
Widzę. I pod spód.
I pod, pod jeden i o.
I pod jeden pod spód.
Zaginamy.
A czemu pan bierze trzy?
Proste.
Żeby się lepiej trzymało, czy żeby ładniej było?
To znaczy trzy?
Te trzy, te trzy...
Aha.
Yy...
No tak, tak przeważnie się robi.
Mhm.
Żeby no wychodzi tak jak te, tamte. No.
Mhm.
Na cztery było za gęsto, na dwa za rzadko.
Za słabo.
Za rzadko. Może jakby ktoś sobie życzył, to mogę i na dwa zrobić, nie?
Mhm.
W czym problem? No takie przeważnie szły kiedyś, takie się robiło.
A jak malować taką wiklinę, na przykład jakby się chciał mieć koszyczek biały?
Wie pani, ja nie maluję, to nie wiem. Yy, malować to można by już gotowy pomalować sobie na przykład farbą jakąś, nie?
Mhm.
Kolorowych nie robię, to nie wiem, wie pani. To najlepiej gotowy pomalować sobie jakieś wzorki można na przykład, czy coś, coś się już ma, też można sobie robić co się chce, nie? Tu ciemno, nie widać może.
Proste, nie? Spróbuje pani?
A pan tą wik... Ja nie mam do tego cierpliwości.
No tak, wtedy nie ma tyle wiklinki.
Do...
Ja tę wiklinę to się, wie pani, uprawia. Uprawiało.
Mhm.
Teraz się tym nie zajmuję. O, strzelił. Czego wymienić? Widzi pani, jakie kruchy? Niektóre takie są jak, jak słoma.
A no właśnie, czyli się obry... I co, co pan wtedy zrobi, jak się panu tak oberwie w trakcie pracy?
Trzeba go wymienić.
A co to znaczy wymienić? Znaczy podłożyć jakby nowy.
Oczywiście.
Mhm.
Sami to trzeba, jak się już zaplecie, to trzeba wyciągać tutaj.
A to nie powinien pan najpierw namoczyć? Jakby pan namoczył, to może by panu tak się nie pękało.
One są moczone całą noc.
Aha, tak czy śmak są. Mhm.
Tak, tylko są po prostu słabe jakościowo niektóre.
Mhm.
Gdzieś.
Czyli, czyli co, rozumiem, że pan kupuje sobie tą wiklinę, czy...
Jeszcze swoją miałem z tego, no. Ze swojej plantacji sprzed dwóch lat chyba. Bo już, bo już zlikwidowałem, pracuję i się nie, nie zajmuję tym praktycznie.
Aha, taka. Mhm.
Przyjeżdżam raz na rok na, na pokazy.
A jak ktoś ma taką plantację, czy chciałby mieć taką plantację, to co, to, to taką wiklinkę trudno hodować?
Tak? No nie jest łatwo. Pani tnie się, wie pani jak zielona wygląda, nie? Nad, rośnie nad stawami czy nad rzekami.
Mhm.
Tnie się na kawałki takie dwudziestocentymetrowe. Grubsze, coś takiego, tylko grubsze tnie się. I normalnie się rządki robi.
Mhm.
No tak co trzydzieści, tak.
I co, i to wykiełkuje? Z takiego suchego patyczka?
Nie, nie suchego, zielonego.
A, zielonego.
Zielone musi być i po ścięciu zaraz trzeba to pociąć, po wykoszeniu, jak jest zielone, żeby się przyjęło, bo suche to już z suchego już nic nie będzie.
Mhm. Ale to musi być na podmokłym terenie.
Nie.
Nie? Urośnie też na takich.
Rośnie, no, no raczej na piachu, takim już na górce też nie bardzo, na żółtym.
To co, pan nie podlewał tego, tylko deszcze naturalnie podlewały, tak?
Nie, to też oczywiście, to jest specy-, specjalna na plantację wiklina.
Mhm.
Też trzeba pryskać od robaka, trzeba, trzeba dbać o to trochę.
Mhm. I taki koszyk z jak, ile trzeba by było mieć metrów wikliny takiej wyhodowanej, znaczy posadzonej, o tak bym powiedziała, żeby taki koszyk wyszedł? Pół metra?
No jeden koszyk, to, to co to? Ja nie, <laughs> to niewiele.
Niewiele, jeszcze mniej. Czyli ktoś w ogródku mógłby sobie posadzić.
No na koszyk na dwa oczywiście.
Żeby sobie sam dla swojego hobby czy dla zabawy, żeby sobie mógł taki koszyk spróbować zrobić, tak?
Tak. No.
No bo nie mówię, że przemysłowo, tylko sam dla siebie, tak?
Tak. Oczywiście, jakieś małą rządkę sobie zrobić.
Czyli idzie na ten staw, tnie taką wiklinkę,
Nie, naj-, najlepiej chyba hodowlaną taką.
hodowlaną kupić, tak? A gdzie taką hodowlaną kupić?
Tak, bo to jest odmiana, to jest... Gdzie Rudnik tamte strony.
U-
Wie pani gdzie?
Po prostu hodo-, rozumiem, czyli jednak są i można podjechać.
Są tam plantacje, tak. Tam można sobie kupić na sezonki.
Mhm. I kiedy się sadzi?
To jesień albo na wiosnę.
Mhm.
Tam jak koszą na jesieni można sobie kupić i wyjść tego posadzić gdzieś.
Mhm. I zimuje normalnie, tak?
Tak.
I kiedy należy ściąć, żeby to było już dobre do koszyka?
Liście opadną na jesień, to się kosi wtedy.
Aha.
Kosiarki są różne tam, wie pani.
Nie no, w ogródku to sobie sam zetnie, prawda?
Ja się tym nie... No jak ktoś ma, wiesz, wie pani niewiele, o, i widzi pani, za ostro pani kręci i się psuje.
Mhm. Aha. A później, jak już tak pan mówi, to jak zetniemy, to co dalej się robi z taką wikliną?
No właśnie. Się sortuje, wybiera długości, bo to wie pan, jak, wie, wie pani jak to jest, no.
No tak, jedno dłuższe, drugie.
Polu jedna taka, mniej więcej co dwadzieścia centymetry miary i się gotuje.
Mhm.
To z gotowaniem, no ale jak wie pani, ktoś dla hobby to sobie może z zielonej robić od razu, nie?
Dla hobby zrobi, tak? Dla zabawy. Od razu z zielonej może zrobić?
To oczywiście, po wykoszeniu, bo ona jak wyschnie to już...
No ale to mu będzie później, będzie miał już przez lata, jak już mu się uda nawet wypleść, to będzie miał ten koszyk taki?
Oczywiście.
Mhm.
Na grzyby nawet robiłem kiedyś takie okrągłe.
Mhm.
W tej chwili to tak pracuję, to się tak nie zajmuję tym.
Mhm.
Na, na pokaz. Gdzieś śrubokręt.
A jakby nie chciał mieć tej zielonej, tylko tak już jak powinno być, to znaczy trzeba gotować.
To można gotową kupić. Można gotową kupić.
Można też gotową, ale też można wygotować.
Tak. Tak.
Znaczy pan powiedział gotuje, ale po co się gotuje to?
Nie, kiedy, kiedyś. Po to się gotuje, żeby kora zeszła ładnie.
A.
To osiem godzin trzeba gotować. No.
Osiem godzin, żeby kora zeszła?
Tak. Tak. Żeby dobrze zeszła, bo to, wie pani, jak się zaparzy, to ciężko zedrzeć.
No. Mhm.
Się kiedyś gotowało dawno.
Aha. I później po to, żeby to zielone zedrzeć, jakby zostawić ten środek, tak?
Ale... Tak.
A kiedy wiklina jest biała?
Skórę.
Bo wiem, że czasami jest biała. Jak się jest...
To chyba jak, wie pani, na surowo. Jak taką zieloną, podobno moczą i bez gotowania ona jest biała.
Mhm. Aha.
Wtedy, ale ja, ja to nie praktykowałem, to nie wiem.
Rozumiem.
Ale podobno tak robią, ale to się moczy chyba kilka dni w wodzie.
I wtedy.
No.
Mhm.
Tak, tak słyszałem właśnie.
Mhm.
Widzi pani, jak to proste.
No wie pan, to jest proste, jak ktoś umie. No jak ktoś pierwszy raz siada do tego, to nie wie, w którą, od czego w ogóle zacząć.
No tak, to może być. Tak, tak.
No już jesteśmy na finiszu prawie. No i taki koszyczek jak tamten wychodzi. Już pani chce nakręcić do końca, tak?
No, jeżeli dam radę.
O!
O, pękają.
Trzeba będzie wymienić. Jakby tutaj już złapał za to, to nie wiem.
To już byłby koniec.
To już można by go nie wymieniać, bo już oparcie miał.
Mhm.
Później się wstawia kawałek. Ale to wymienimy
I a z tymi sterczącymi co pan robi?
To nie ma.
Obcina?
Tak.
Obcina pan.
Zaplot, weźmie sobie pani koszyk, zobaczy, jakie jest zakończenie.
I tak się zakończy koszyczek.
Tak, bez kleju, bez niczego. Trzyma się.
Kiedyś to dużo kupowano chyba takich koszyków, prawda? Na targi się jechało z
Kiedyś tak, coś tam szło lepiej, teraz to wszystko siadło, że tak powiem.
plastikowe.
Plastik, tak, marketów jest pełno, nie?
I chińszczyzna.
Marketów różnych chińszczyzny, nie?
No właśnie.